Cześć, moi drodzy widzowie. Jak słyszeliście w ostatnim filmie, to strona APK Fix została oficjalnie zablokowana, że nie można na nią wejść. Wszystko wytłumaczone w poprzednim filmie. I teraz wam przyjdę pokazać, jak pobrać Fortnite'a przez wspieraną stronę. Link będzie w komentarzu i w opisie. Kopiujemy link, albo po prostu wchodzimy przez link przez komentarze, albo przez opis i przekierowuje nas do strony <clears throat> od Uptodown. Jesteśmy na tej stronie. I tutaj możemy pobrać Fortnite'a. I jak już jesteśmy na stronie, to schodzimy niżej. Tutaj mamy wszystko popisane po angielsku, a nas interesuje, co na samym dole. A dokładnie Older Versions. Tutaj mamy wszystkie aktualizacje, które były w ostatnim czasie. Ostatnia była <clears throat> 10 grudnia. A ostatnia, tutaj widzimy, była 13 listopada. I tutaj mamy wszystkie aktualizacje, które były ostatnio. Jak na przykład pobierzemy tę aplikację z 10 i nam wyskoczy, później aktualizujemy, będziemy sobie normalnie grać, to później nam wyskoczy, że trzeba zaktualizować. To znowu wchodzimy na tą samą stronę, Uptodown, przez możliwe, że przez ten sam link i schodzimy na sam dół, a tutaj na samym dole, a tutaj December 10 tego roku jeszcze będzie o na przykład 26 grudnia. Różnie bywa. A jak chcemy pobrać najnowszą wersję, to klikamy pierwsze. Przekierowuje nas prawdopodobnie widocznie prawie to samo, ale to jest to samo. Jest, schodzimy niżej i tutaj mamy download. Mi się akurat ładuje. I mi się załadowało. Już mi się załadowało, to po prostu klikam download. A może wyskoczyć, czy na pewno chcecie pobrać ten plik, bo on może mieć coś tam sobie, że może być jakiś wirus, ale to pomijcie, bo to nie ma wirusa, to strona wspierana przez Epic Gamesa. I mi wyskoczyło powiadomienie, czy chcę pobrać. I klikam pobierz. I później wchodzimy przez ten link i po prostu pobieramy Fortnite'a. Jak Fortnite nam się pobierze, to go aktualizujemy. I tak i sobie normalnie gramy. I po prostu co chwilę wchodzimy, jak nam wyskoczy aktualizacja, to wchodzimy. Uwaga, jak aktualizujecie pierwszy raz, to mogą być jakieś malutkie problemy.
Dziękuję za oglądanie, moi drodzy widzowie. Wpadnijcie na mojego Instagrama oraz TikToka i zostawcie mi tam obserwację. Zostawcie też łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Z góry dziękuję. Dziękuję za ten odcinek. Cześć.